Dlaczego ten materiał teraz, który montuję, czemu jest taki gówniany?
Mam ci powiedzieć dlaczego?
Tak, możesz mi powiedzieć, dlaczego jest taki gówniany. Powiedz to nie mi, tylko moim widzom, którzy będą oglądali ten materiał.
Po pierwsze, nikt tego nie będzie oglądał. Yy, po drugie, yy,
Powiedz mi, dlaczego ten materiał wyszedł tak słabo? Dlaczego wyszedł tak źle?
ponieważ się czułem źle.
Aha. A powiedz mi, zielona szczoteczko, gdyby już ktoś oglądał ten materiał, to co byś mu powiedział?
Dzień dobry.
Co byś powiedział?
Yy, ja do osoby, która by oglądała ten nowy materiał.
Tak. Drogie dzieci, mam dla was dzisiaj wspaniałą wiadomość, gdyż udamy się na miasto. Synu mój, to są dzisiaj twoje urodziny, także tak jak ci obiecałem, kupimy ci dzisiaj coś do jedzonka.
Jej. A siostra nie dostanie.
A siostra... Kurczę, nie pomyślałem o tym.
Nie dostanie.
E, siostra... Nie mam tyle pieniędzy, cholera. A ty sobie popatrzysz jak brat je. Co ty na to? Też fajna zabawa, prawda? Jej!
Bo jesteś upośledzony, temu cię bardziej kochają.
Przestańcie, jesteście rodzeństwem i powinniście się kochać, tak? Podajcie sobie rączkę na zgodę.
Siostra, podaj rączkę, bo się obrazimy.
Nie, bo nie będę jadła.
Dobrze, coś ci zostawi, tak? Jesteś dobrym bratem, zostawisz jej jakieś tam resztki, tak?
Nikt nie zostawia.
Pójdziemy na śmietnik, pójdziemy na śmietnik jak zwykle i coś ci znajdziemy, okej? Wiesz, co ludzie tam wyrzucają.
Ty siostra, to myślisz, że jesteś taka mądra. A ze śmietnika jesz okruszki.
Już, już! Jak, jak ja cię nazwałem w ogóle, bo nie pamiętam twojego imienia, <laughs> synu, przypomnij mi.
Dawid.
Dawid? A ty?
No to Grzesiu.
Grzesiu. Dawid Grzesiu. Dobra, czyli jak cię nie nazwę, tak będzie dobrze.
A, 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 a ty? Janusz?
Weronika.
Możesz być Grzesiu. Ja jestem tata.
A ty?
Weronika.
Takie długie imię!
Wera.
Może być Wera.
Wera, Wera, dobra.
To Wera.
Andrzej, Dawid, Maciek, chodź, chodź ze mną i, i Wera też. Chodźcie, idziemy. Za rączkę się chwyćcie, będziemy przechodzić przez ulicę.
No siostra powiedziała, że mi nie da rączki, bo powiedziała, że nie będzie jadła później.
To idź po prostu za nim. Gęsiego, proszę.
Tato, nie nauczyłeś mnie co to gęsiego.
Po prostu chodźcie za mną. Lewa, prawa, lewa, prawa.
Dobrze.
Wow, super. Umiemy chodzić już. Robimy postępy, naprawdę.
Tato, ale kurczę, ciężko mi powietrze łapać.
Dlaczego?
Lewa, prawa, lewa, prawa, a gdzie oddychanie?
Przepraszam, że ci tego nie wytłumaczyłem, synu. Między krokami musisz faktycznie robić oddechy, tak? Także rób lewa, prawa, oddech, lewa, prawa, wydech i tak w kółko, ok? Zapamiętasz?
W porządku jesteś, tato, daj rączkę, zdamy wstać.
Tato, tato, przyznaj się, kim była matka?
Tak? Jego?
Mhm.
Czy twoja? Bo to są dwie różne osoby. Maćku, przestań!
Tato, nie bij już.
Zachowuj się. Chodźcie, idziemy. Uważajcie na ulicę, żeby was nic nie przejechało, chociaż jak cię coś przejedzie, to, to w sumie nie będę miał żalu o to.
Czyli jednak mnie bardziej kochasz, ale mi jedzenia nie dasz.
Właśnie tata powiedział, że bardziej mnie kocha niż ciebie. Na swój sposób bardziej mnie kocha.
Tak, tak, dokładnie. Chodź, chodźcie, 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 chodźcie już. Przejdź przez ten asfalt.
Tato, tutaj nie widzę jeziora.
Chodź! Tu! Do mnie! Matko, ty jesteś taki kur... Ja cię kiedyś uduszę sam. Nie będę czekał na dzień, w którym zapomnisz oddychać.
Daj sutka.
Co ja ci mówię? Nie jestem twoją matką. Bo zaraz twoja siostra dostanie zestaw Happy Meal, a ty dostaniesz gówno.
Tato, tato, ale jak się ciebie zapytałem, dlaczego tutaj nie masz nic jak ja, to stwierdziłeś i powiedziałeś, że tak mają kobiety.
Co?
Tato?
Ja mu strzelę zaraz. Normalnie wezmę tą rękę i tak ci przyłożę, że ten ostatni ząbek ci wypadnie.
Przyszedł ten czas na męską rozmowę. Zostawić was samych?
Nie, to przyszedł czas, żeby zostawić go na ulicy i sobie stąd pójść po prostu. No, Andrzeju, Maćku, czy jak cię tam zwą? Czy jak się tam ochrzciłeś sam? Chodź, chodź Weroniko, zostawmy go, niech sobie przemyśli swoje życie.
To moje, to moje urodziny. One miały jakieś okruszki.
Popatrz, popatrz, synu, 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 chodź, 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 chodź.
Mamy w tym samym dniu rodziny.
Zapomniałem ci powiedzieć o imprezie niespodziance, zobacz, popatrz. Tu, tu mam, tu jest impreza niespodzianka, specjalnie na twoją cześć.
Idę, idę.
Proszę.
Tato, tato, ale tutaj jest znowu złe imię, Oliw. A ja jestem Maciek.
Maćku, ty nie umiesz czytać, tak? Więc ty nie wiesz, co tu jest napisane. Ja nawet nie wiem, co jest napisane, bo nie umiem też czytać, więc skąd ty to możesz wiedzieć? Tu są tylko obrazki jakieś.
Strzelałem.
Także baw się dobrze, ja idę z Weroniką coś szamać, a ty się tu baw, okej? To jest, pamiętaj, impreza niespodzianka dla ciebie.
Dobrze.
No, także miłej zabawy. Chodź, chodź Weronika. Dzień dobry, dzień dobry. Chciałbym złożyć zamówienie. Co dostanę za dwa dolary?
Ty chudy wypierdku, zapomniałeś wyczyścić blaty, a ktoś przychodzi do nas! Co ty robisz?
E, czy przyszedłem nie w porę?
Najwidoczniej. Muszą Państwo wyjść, bo nie obsługujemy, jak Państwo widzą, o tutaj w tym miejscu, proszę bardzo. No to, to, to nie mogę Państwa obsłużyć.
Ja myślałem, że mój syn jest upośledzony.
Panie kierowniku, przyszli klienci, których nie można obsługiwać.
Halo, przepraszam. Chciałbym zostać obsłużony w tym przybytku. Kończy mi się cierpliwość pomału. Zawołam mojego syna.
Po brata?
Radzę lepiej wyjść.
Dzień dobry, pan tu jest kierownikiem tego miejsca? Tej restau- <laughs> restauracji. <laughs> Haha, ale by mi się powiedziało e, tego czegoś.
Umiesz czytać?
Nie, ale obrazek ładny, podoba mi się.
Pamiętasz, jaki był twój zadanie?
Ale ja mówiłam.
Tato, tato, tam w oknie.
<laughs> Co ty tam robisz? Cię nazywają Morty, tak? Morty. Chciałem się zapytać, co dostanę za dwa pięćdziesiąt.
Nic! Nic pan nie dostaniesz, nic! Po prostu wyjdź z tych... Tam, tam są... Nie, nie ma drzwi, bo nas nie stać. Tam jest wejście, po prostu wyjdź! Do not serve znaczy nie obsługujemy, nie obsługujemy pana i pańskich dziwnych czegoś tam... Nawet nie wiem, co to jest. Po prostu wyjdź!
Ej, ej, kolego, ale tak to my rozmawiać nie będziemy, nie? To jest, y, słuchaj, kurde, y, tego tutaj to dziwny, to tylko ja tak mogę nazywać. Jasne, chudzielcu, żebyś, y, żebyśmy się jasno zrozumieli, kurde, ja tu jestem na y, wycieczce rodzinnej i my chcemy zjeść zestaw Happy Meal. Także mam tu dwa pięćdziesiąt i te dwa pięćdziesiąt może być twoje, Morty, czy Grażyna, jak cię tam zwą. Tylko musisz mi zrobić zarąbisty zestaw Happy Meal z zabaweczką.
Przepraszam państwa na chwilę.
Ja mam plan, ja mam, ja mam taki, ja mam taki, ja mam taki plan. Pamiętasz te śmieci, co ostatnio wyrzuciłeś tam przy schodach, prawda? <clears throat> Plan jest taki, po prostu im to opchniemy. My chyba jednak państwa e, obsłużymy.
Cieszę się, że z, y, doszliśmy do porozumienia tutaj, bo uff, już, już mnie nosiło.
To upośledzone coś musi zejść.
<laughs>
Synku, chodź. On ma imię. To upośledzone coś ma imię.
Proszę pana. Pana.
Tak?
Czemu pan ma taką buzię?
A czemu ty masz tak krzywy ryj?
Proszę pana, proszę nie odpowiadać pytaniem na pytania.
Ryj... Czy, bo, bo zmienię, bo zmienię zdanie, bo zmienię zdanie.
Zaraz my zmienimy, zaraz my zmienimy knajpkę.
Dobrze, synku. Tatuś już załatwia ci jedzenie. Ogarniamy to, ogarniemy to wspólnie.
Ale ja już jestem głodny, już nie mam siły, żeby chodzić.
Tato, przecież wczoraj jedliśmy frytki z śmietnika. Nie dałeś mu.
Chyba ty jadłaś.
Mówiłam, że mnie kocha bardziej.
Nie ma kochać i nie kocha.
Ej, ej, cio, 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 cio.
Tato, ona zacięła. Ja jestem tylko głodny.
O co chodzi z tym jedzeniem? Czemu ono się rusza?
No i już się nie rusza. Możemy wrócić do naszej rozmowy.
Słuchaj, jak ci włożę dwa palce w oko...
Ten mały gnojek wsadził mi palce w oczy!
Nie narzekaj, w głębi przed nocy wkładasz sobie w dupę. Tato, tato, ja mam pytanko, bo, bo tutaj na napoju jest napisane, że wypij mnie dwa razy, a będę miała oczy jak ona. I co teraz?
Andrzejku?
Maciek.
<laughs> Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź tu, mój, mój ty wspaniały synu mój. Patrz, mam dla ciebie niespodziankę. Możesz sobie wybrać, którą kredkę chcesz i proszę, możesz sobie coś porysować.
<laughs>
Umiesz rysować, prawda? Wiesz, jak to się robiło. <laughs> Proszę cię, nie po szybie, tu masz papier, papier.
Tato, ale w domu tak robię.
Wiem, ale w domu nie mamy papieru, synu.
Tato, mogę iść po mamę?
E, mama zostawiła nas dziesięć lat temu, ale jak ją znajdziesz, proszę bardzo, możesz po nią iść.
Gacie muszę zmienić.
Jesteśmy na rodzinnym wypadzie. Dlaczego się sfajdałeś znowu?
Tata, bo powiedziałeś, że pieluchę po to jeść.
Nie nosisz już pieluch od dziesięciu lat. Już jesteś na to za duży.
Ups.
Co ja teraz tam mam z tym zrobić?
Toaleta.
Toaleta?
Toaleta.
Przepraszam.
Słucham państwa.
Mają państwo tutaj toaletę? Potrzebuję...
To, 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 toaletę.
Tak, toaletę. Wie pan, co to jest, tak? Toaleta, wie pan, co się tam robi.
Tak, wiem, ale państwo są, ale państwo są,
Proszę pana. Proszę pana.
Tato, już, już nie trzeba. Już wszystko w porządku.
Nie, nieważne, nie trzeba, nie, nie trzeba.
ale...
Już spoko. Temat załatwiony, że tak powiem. Ka- Karl, czy dostaniemy nasze zamówienie?
A ile macie pieniędzy?
dwa pięćdziesiąt, drogi przyjacielu.
Dobrze, starczy, starczy, starczy.
Na co starczy? Czy trzy osoby zjedzą godny posiłek za te dwa pięćdziesiąt?
Czekajcie, upewnię się. Starczy. Chwilę, muszę wyciągnąć terminal.
Proszę pana, ja przyjmuję w naturze.
Zbliżeniowo.
<laughs> To jest terminal.
To jest terminal specjalnie zaprojektowany pod naszą firmę.
A jakie karty przyjmujecie?
Chyba wszystkie, tak mi się wydaje.
Brasz blikiem też można zapłacić? Synu? Synu, podejdź tu.
Chwilę, chwilę, a, a kiedy ostatnio był aktualizowany system, bo tak patrzę na niego i...
Nieważne, nie, nieważne, on jest kompatybilny wstecz, w przód i w ogóle w każdą stronę. Synu, przyłóż czoło i posmyraj. Nie to, ta terminal, synu.
Nie, to terminal!
Proszę, proszę, po, po, posmyraj czołem.
Pip, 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 pop, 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 pip, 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 pop, pop.
Dziękuję.
Okej. Wow, nie odrzuciło cię. Szok.
Przynajmniej tutaj mnie nie odrzuciło.
Już rozumiem, że jeden zestaw, tak?
Dla całej rodziny, dla trzech osób.
Dobra, rozumiem, czyli dwa, nie, trzy, jeden Happy Meal. Zestaw rodzinny dla wszystkich, dodatkową zabawką.
U pana też jest?
Ale ja nie prosiłem nawet, my sobie zjemy tutaj, także proszę mi to rozpakować, my sobie siądziemy z rodziną przy stoliczku i proszę...
To jest, to jest, to jest ogólnie zapakowane i to musicie sobie państwo sami.
Nie chcę takiego, ja chcę, ja chcę dostać rozpakowane.
Rozpakowane kosztuje cztery pięćdziesiąt.
Co? Jakim prawem opakowanie jest tańsze niż rozpakowane? Pff, to nie ma sensu w ogóle.
Dwa złote więcej to dostaną państwo rozpakowane.
O, nie mam tyle pieniędzy, człowieku. Nie wyjdziemy stąd, dopóki nie dostaniemy jedzenia.
Wasze tako, proszę bardzo.
Jak będziesz... Jak...
To jest posiłek dla trzech osób? Ja to ledwo się tym najem.
Był zestaw dla trzech osób, albo jeden tako.
Dobrze, chodź, chodźcie dzieci, zjemy w końcu ten obiad, bo denerwuje mnie ta obsługa tutaj. Synu, proszę, to jest dla ciebie.
E, o, dziękuję, że mi też przyniosłaś. E, dla ciebie nie ma.
Brat.
Tato, spadło mi na ziemię, podasz?
Tato, tato, ja zaprowadzę brata do łazienki, bo musi iść siku. Bracik, chodź.
Gówno, nigdzie mnie nie zaprowadzisz.
Synu, co ty tu robisz?
Grzebię ręką w kiblu.
Dlaczego grzebiesz ręką w kiblu?
Próbuję złapać to czerwone i czarne coś.
Co to jest to czerwone i czarne coś?
Przed chwilą mi wyleciało stąd.
Wsadzę ci głowę do tego <laughs> zaraz.
Ja, ja, to dla mnie przyjemność.
Nic nie widziałeś? Tu masz piątaka, masz. I udajemy, że tego nie było, okej? Nic nie widziałeś? Przyszedłem tylko z córką i teraz wyjdziemy stąd. Żegnaj. E, dzie- dziękujemy za wspaniałą obsługę. Jedzenie było mm, palce lizać wyśmienite. Po prostu e, pięć na pięć gwiazdeczek. My już lecimy.
Tak?
Do widzenia, proszę pana.
Nie, to jest bez sensu. Ja chyba po prostu już idę, jak tak to każdy się tak naprawdę rozpieprza. Jest cały pomazany, ktoś ma skina z Naruto, napieprza efektów, tutaj jest jakiś bany, bany gówno, coś z dupskiem. Eee, tutaj, tutaj jest jedyny brasz, który stwierdzi, ej, jeszcze może cokolwiek z tego będzie. Ja jestem nadal kuź pracownikiem, nawet pieprz kierownikiem tego zakładu i nie wiem, co się tutaj odwala. A tam gdzieś jeszcze jakiś typek, który cokolwiek gówno robi. Nie mogę w takich warunkach pracować.
Just like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.